Wpadka na koncercie TVP. Nie do wiary, co wypalił Łukasz Nowicki. Dobrze wybrnął? 11 listopada Łukasz Nowicki i Davina Reeves poprowadzili koncert TVP z okazji Dnia Niepodległości. W trakcie wydarzenia prezenter zaliczył zabawną wpadkę. Musicie to zobaczyć. We wtorek 11 listopada Telewizja Polska zorganizowała koncert pod nazwą Polska na tak. Całe wydarzenie odbyło się z okazji 107. rocznicy odzyskania niepodległości. Na scenie pojawili się znani i lubiani artyści. Zgromadzona publiczność, a także widzowie przed telewizorami mieli okazję usłyszeć m.in. Sarsę, Wiktora Dydułę, Natalię Kukulską, Igora Herbuta, Macieja Musiałowskiego czy Alicję Szemplińską. A wieczór poprowadzili Davina Reeves i Łukasz Nowicki. Choć wszystko szło zgodnie z planem, to między występami doszło jednak do drobnej, ale i nieco zabawnej wpadki. Nie do wiary, jak wytłumaczył się z tego prezenter. Łukasz Nowicki przejęzyczył się na scenie. Tak z tego wybrnął. Koncert trwał w najlepsze, a artyści co chwilę zmieniali się na scenie. Koncept był taki, aby wykonywali największe polskie przeboje zupełnie nowych i odmienionych aranżacjach. Podczas jednej z przerw, gdy to prowadzący byli w centrum uwagi, Łukasz Nowicki, zwracając się do publiczności, nie powiedział do nich kochani, a zamiast tego z ust wyrwało mu się kochanie. Mimo przejęzyczenia dość szybko udało mu się wybrnąć z tej sytuacji i zrobił to chyba całkiem nieźle. Kochanie, kochani, kochanie, o. Trochę skracam dystans, zobaczcie, powiedział, zwracając się do publiczności, po czym powiedział już to, co miał zaplanowane, cieszmy się sobą, cieszmy się właśnie taką Polską dzisiaj ponad podziałami. Jestem bardzo szczęśliwy, że jesteśmy tutaj z wami. Cieszę się z takiej Polski. Udało mu się? Dajcie znać w naszej sondzie. Maciej Musiałowski zabłysnął na scenie. Internauci nie kryli zachwytu. Jednym z artystów, jaki pojawił się na scenie, był Maciej Musiałowski, który wykonał odmienioną interpretację utworu O mój rozmarynie. Zarówno widzowie, jak i internauci byli zaskoczeni tym, jak dobrze mu to wyszło. W mediach społecznościowych TVP niemalże od razu zaroiło się od komentarzy i niemalże wszyscy rozpływali się nad nim w samych superlatywach. Wspaniałe to było, wow brawo, wzruszająca interpretacja, co za magnetyczny wykon, genialne, czytamy. Widzieliście ten występ?